Szanowni Państwo, kiedyś pokazywałem Wam, jak kisić kapustę. Pokazywałem Wam również, jak kisić głowy kapuściane w tej szatkowanej kapuście. Szanowni Państwo, to jest kapusta kiszona. Jak widzicie, bielutka, pyszna. A to są głowy z tej kapusty w całości ukiszone, z których za chwilę przygotuję gołąbki. Zawsze mówicie tak, tylko polityka, tylko o Żydach. Dzisiaj Wam zrobię gołąbki, ale nie tylko po to, żeby się najeść, ale po to, aby się leczyć. Szanowni Państwo, zaczniemy od podstaw. Nie będę mówił długo, powiem krótko i po męsku. Nie mam na sobie fartucha, nie mam rękawiczek, bo ja po prostu wychodzę z założenia, że trzeba być zawsze naturalnym i robić tak, jak się rzeczywiście w domu robi. Po co mi rękawiczki? Po co mi fartuch biały czy czarny, różnego rodzaju eksperymenty wyprawiać. Muszę Wam pokazać, jak zrobić, żebyście jedząc leczyli się. Bierzemy garnek. To jest garnek żeliwny, muszę Wam powiedzieć, który kupiłem na złomie od pani Ani w Suchedniowie. I teraz tak, do tego garnka co dajemy? Ja nie daję żadnych olei, ja daję po prostu smalec. Patrzcie, tyle smalcu daję do tego garnka. Po to, aby w pierwszej fazie udusić, szanowni Państwo, cebulę. Sypię cebulę. Ja daję czerwoną i białą, wtedy to wygląda czarno-biała. I kładę to na moim piecu, który po prostu palo opalany jest drewnem. Przykrywam to i to zaczyna się dusić. Szanowni Państwo, tam prażymy sobie cebulkę z tym tłuszczem. Tu zrobimy te główki, bo potrzebujemy te liście. Ta kapusta jest wyjęta z beczki i teraz wycinamy tego głąbia. Tu widzicie, jest ten głąb. O, wycinamy go, bo on tu jest nam niepotrzebny i będziemy obierać liście. O, i tych liści nie wolno, szanowni Państwo, płukać, gdyż na tych liściach to jest nic innego, tylko witamina C i to nasze lekarstwo, które po prostu będziemy spożywać. Nie tylko gołąbki, ale lekarstwo, które będzie nas leczyło. Proszę zobaczyć, jak te listki ładnie schodzą. O, obcinamy. Ja wiem, że wy chcielibyście troszeczkę inaczej, no ale ja robię tak, jak potrafię. Chcę wam pokazać, jak można zrobić z żywności lekarstwo. I to lekarstwo to jest właśnie to.
O, widzicie, główka jest praktycznie obrana, bo ona jest ukiszona, jest kwaśna, jest nasączona tą witaminą C, którą później zawiniemy gołąbki. Troszeczkę nam czasami tu przeszkadza, więc wytniemy i jedziemy dalej. Dlaczego odrzucam te kawałeczki, te odpady? Powiem Wam wkrótce przy dalszej części produkcji tych naszych gołąbków. No tu już mamy małe, tutaj to dzielimy sobie o tak, rzucamy, bierzemy drugą główkę, bo będzie nam potrzebna, to odrzucamy, ale nie wyrzucamy, odrzucamy. I teraz co? Znowu głębia wykrawamy, czy wykroimy sobie. O. Proszę bardzo. I znowu zaczynamy ściągać liście. Już sobie wyobrażam minę mojej siostry, która za tymi gołąbkami to po prostu przepada. I na pewno chciałaby zjeść, no ale wiecie, jak ktoś mieszka we Wrocławiu, to takiej kapusty mieć nie może. O, mamy główki obrane. Co robimy dalej z tą kapustą? Musicie wiedzieć. O, to obrane. Tego nie wyrzucamy, to odkładamy. I teraz, szanowni Państwo, tu są takie, wiecie, głąbie. Te głąbie musimy wszystkie ściąć. Ścinamy to wszystko, żeby nam się ładnie później to zawijało. O. I nie płuczemy, jak wspomniałem, bo nam jest potrzebna witamina C. Fakt jest faktem, że te gołąbki będą kwaskowe, ale takie one muszą być, gdyż po prostu ze słodkiej kapusty są bez wartości. No chyba że kapusta jest robiona na własnym polu, znaczy uprawiana na własnym polu i jest bez nawozów. Jak tylko obiorę, zaraz Państwu pokażę, jak to wszystko wygląda. Szanowni Państwo, jak widzicie, jest cebulka zeszklona na smalec z własnej świni, która została uduszona, jak to mówią pospolicie, w ukryciu, żeby służby weterynaryjne tego nie widziały, bo wiecie, nie wolno hodować, nie wolno nic robić, co Polakowi być powinno. Szanowni Państwo, mamy tłuszczyk zrobiony, teraz robimy co? Dajemy ryż. Proszę bardzo, sypiemy szklankę ryżu. Jedną, Drugą. No, sypiemy sobie trzecią. A ponieważ ja lubię kaszę, więc dodaję kaszy, bo ja jestem z Kieleckiego, wiecie, i kasza zawsze jest potrzebna. Nie tylko Chińczyk, ale również scyzoryk. Sypiemy kaszę, czyli sypiemy w sumie pięć szklanek wszystkiego. Mamy ryż, mamy ten. I co do tego dodajemy? Bierzemy, stawiamy pod kranem, żeby się nie certolić. Dajemy siedem i pół szklanki wody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i pół. Tak, to trzeba po męsku robić, bo wiecie, jak zaczniemy robić, jak typowie. I stawiamy to oczywiście na naszym piecu. I tu zaczniemy ten ryż dusić. Dlaczego żeśmy zeszklili tą cebulę i ten tłuszcz? Otóż muszę Państwu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Po to, aby ten ryż nie przypalał się i nie przywierał nam do dna. Teraz poczekamy, jak ryż nam się udusi i zaczniemy dalszą część. Szanowni Państwo, idziemy dalej. Musimy przygotować sobie rondel. Oczywiście idziemy na nasz piec, bierzemy troszeczkę tłuszczu, o tak tyle, rzucamy to na dno, po to, aby ten tłuszcz nam się rozpuścił. Powiedziałem, nie używam żadnego oleju. Musi być smalec. Najlepiej jak jest to smalec z własnej świni. I muszę Państwu powiedzieć, że to jest najzdrowsze. Wszyscy nam wmawiają, że smalec to wiecie, jest zgroza, tego nie powinno się pić, bo chole, znaczy jeść, bo to cholesterol i tak dalej. Bzdura. Nie wierzcie w cuda i nie wierzcie tym idiotom, którzy to po prostu mówią. Za dużo troszeczkę tego smalcu jest, wkładam. Wszystko musi być z umiarem. Jak ten smalec sobie rozpuścimy, o tak, bierzemy to wszystko z powrotem, tak, i idziemy tu, tu. I tutaj, jak wspomniałem, odrzucaliśmy liście. Tu są liście już bez głąbów, przygotowane do nawijania. Ale tu położymy na dno te listki po to, aby nam się te nasze gołąbki nie przypaliły. Wiecie, niektórzy tam używają różnego rodzaju chińskich podstawek. Ja używam po prostu liści, gdyż na takim piecu jak ten, który posiadam, nie mogą się gołąbki przypalić, gdyż grzeją na całej szerokości rondla. O, i w ten sposób podkładam je pod spód. Jak będę później robił gołąbki, A zobaczcie, jak, zobaczycie, jak to się robi. Przyznacie mi w duchu rację. Robię więcej tego ryżu, niż tu się może zmieścić, dlatego że ten ryż później jest bardzo dobry do zjedzenia, gdyż jest po prostu zdrowy. Resztę zostawiamy po to, aby przykryć górę. I czekamy teraz na to, aby nam po prostu ryż się uprażył. Szanowni Państwo, ryż nam się dusi, my musimy przygotowywać resztę. Proszę spojrzeć, bierzemy cebulę. Oczywiście ja biorę biało-czerwoną, bo to jest takie nasze barwy narodowe. Może trochę przesadzam. Wiecie, nie musimy kroić jej tak dokładnie, takie malutkie kosteczki, jak to niektóre panie robią, czy ci panowie w tych filmach. Takich, wiecie, co to gotują i tak dalej. Nie, kroimy, żeby po prostu pokroić. Ona się i tak nam udusi, i tak, o. Tak, na kawałeczki. O, wiecie, ja robię to bardzo szybko, z tego względu, że nad czym się tu zastanawiać? To mają być gołąbki, które leczą. Powiem wam w końcowej wersji. O, i sypiemy to wszystko do, do miednicy, gdzie będziemy wyrzucać ryż. Tniemy na większe kawałki, no bo wiadomo, jak się czuje pod zębem kawałek cebuli, to jest przyjemniej niż jakby się jej w ogóle nie czuło. No. Mam cebulę już praktycznie pokrojoną. Wiele pań będzie przerażonych, a tych panowów, panów, którzy tak gotują, wiecie, będzie jeszcze bardziej. Tutaj mamy, o, tutaj mamy mięso. Mięso jest bardzo ważne. Mięso jest od szynki, z tego względu, że niedawno żeśmy umordowali świnię, taką wiecie, w podziemiach, polską świnię, której nikt nawet nie wiedział, że ta świnia jest hodowana. Jest to świnia hodowana na naturalnych paszach, na pokrzywach, na zbożu. Do tej cebuli dorzucam po prostu to mięso, około półtora kilograma, żeby to było. Patrzcie, mięso jest całkiem inne. Spójrzcie, jakie ono jest różowiutkie, bo to jest naturalne mięso ze świni, która była hodowana w naturalnych warunkach. Do tego dodaję pieprz ziołowy. Nie zastanawiam się, bo wiecie, jak będziemy się zastanawiać, to nic nie zrobimy. Pieprz ziołowy robię taki łagodniejszy teraz, z tego względu, że moja ciocia będzie to wszystko jadła. I sól jeszcze. O, sól mam pod ręką. Przesolimy to. Pieprz ziołowy i sól. I więcej nie potrzebujemy nic. Moglibyśmy dodać jeszcze co nieco, ale po co? I teraz do tego wsypiemy ryż, dodamy troszeczkę jeszcze smalcu i będziemy zakręcać te nasze gołąbki, oczywiście dodając biotyk, o którym na wstępie Wam wspomniałem, że to będą po prostu gołąbki lecznicze, czyli jest to jedzenie, które będzie leczyć, nie tylko napędzać i napełniać nasz żołądek. Także widzicie, cebulka, pieprz ziołowy, sól, mięso. Jest to wszystko wymieszane i czekamy na ciąg dalszy.
Szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, ryż nam dochodzi w takiej konsystencji. Jest taki lepki z tym tłuszczykiem, z tym naszym nielegalnym smalcem, który jest po prostu dodany. Teraz co robimy? Wywalamy to do tego mięsa. O tu, widzicie, wywalamy go tutaj, wyrzucamy, wyskrobujemy. Chociaż tam raczej się nie przypaliło, no ale wiecie, zawsze gdzieś tam coś przywrze, bo to nie ma siły, żeby ten... O, tak, tak, to żeśmy wyciągnęli. Odkładamy garnek. Rękawicę bojową zdejmujemy. I ja lubię z majerankiem, więc dodaję sobie jeszcze majeranku. Moja siostra tego we Wrocławiu nie lubi, ale ja dodaję. I teraz zaczynam to mieszać. Proszę bardzo. Tak wygląda ten nasz gołąbek. Wymieszamy. Powiecie, pokazują różne dziwne rzeczy w telewizji ci, którzy tam gotują. Nie będę mówił po nazwisku, kroją tego. Chodzi o to, szanowni Państwo, żeby to jedzenie, które przygotowujemy, było dla nas lecznicze, a nie tylko, żebyśmy napchali sobie żołądek. To lekarstwo to już jest tu ta cebula, to już jest ta kasza, to już jest ten ryż, który spulchnia nasze jelita. Ale kasza jest najważniejsza. To są przyprawy, pieprz ziołowy, jak również inne dodatki, czyli majeranek. Szanowni Państwo, wymieszaliśmy, ale jest ta konsystencja troszeczkę taka tępa. To do pań się zwracam, bo to one będą robiły, a nie mężczyźni. Chociaż większość mężczyzn woli robić i gotować, niż po prostu robić co innego. Bierzemy ten nasz wiejski smalec, dodajemy go jeszcze troszeczkę tutaj, po to, żeby ta konsystencja tego ryżu była taka, wiecie, lejąca się troszeczkę, nie za bardzo, ale taka, wiecie, żeby była, no, pod rękę, jak ja to nazywam. Panie kucharki winny wiedzieć, o co chodzi, a reszta po prostu niech korzysta z tego, co ja jeszcze mówię, bo wkrótce z tego, co już słyszałem, mają mi zamknąć kanał za moje pyskowanie na, dla naszych braci w wierze. Szanowni Państwo, prawie jest wymieszane. Spójrzcie. Jest wymieszane. Teraz tylko jeszcze musimy spróbować, czy to się nadaje do jedzenia.
No. Jest delikatne, ale mało słone. Musimy dosolić, bo moja ciocia lubi słone, bo to o niej myślę i dla niej to robię. O. Pieprzu mamy dosyć. Ja jak gdybym dla siebie to robił, to bym dopieprzył tak do oporu. No ale ciocia moja stuletnia, ona po prostu woli gołąbki takie, jak ona chce. Dlatego robię to tak, żeby jej... No. Lekko musimy przesolić z tego względu, że jak się będą dusić, to ta sól trochę wyciągnięta. Szanowni Państwo, mamy gołąbki gotowe. Teraz co dalej robimy? Bierzemy te nasze nieszczęsne liście, bierzemy sobie łyżkę i zawijamy te gołąbki w te liście. Głąb jest ścięty. Wiecie co? Założę okulary, bo cholera nie widzę. O, mam okulary. Teraz widzę lepiej. I zawijamy te gołąbki, ten farsz nasz, w te kiszone polskie liście. Widzicie? Ja to robię troszeczkę inaczej, bez rękawiczek. O, o tak wciskam, bo tak nauczono mnie. I układamy w tym rondlu. Zobaczcie. Każdego listka biorę z osobna. O. Na pewno będą smaczne te gołąbki. Ale muszę wam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy, że to mają być gołąbki zdrowotne. Pokazałem wam, jak wy robicie. A teraz, żeby były zdrowotne, robimy to tak. Tu jest czosnek. Spójrzcie. Czosnek jest to jeden z najsilniejszych antybiotyków pochodzenia roślinnego. Bierzemy liść, kładziemy farsz i kładziemy ząbek czosnku. I ten czosnek właśnie poprzez łączenie się z witaminą C tych liści, których żeśmy nie płukali, powoduje to, że jedząc ten pokarm, my się po prostu leczymy. Nie będę wam filmował cały czas, jak to robić. Pokażemy część dalszą. Na razie muszę to wszystko zapakować i widzieliście, jak ja to robię. Czyli liść, ryż, czosnek i zawijanie.
I układanie. Większość, szanowni Państwo, bierze w ten sposób, że bierze liścia. Ja wiem, jak to robią w gastronomii. O, kładą listki. Ja już kładę obligatoryjnie ten czosnek. Kładą listki, ściskają, o, tak. I zakładają te liście tak. Ja robię to troszeczkę inaczej. Ja to wciskam po prostu do środka po to, żeby ten gołąbek był bardziej taki, wiecie, twardy. O, o. I to jest moja metoda. Za chwileczkę dalszy ciąg. Szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, gołąbki zostały przygotowane. Rondel był za mało. Zrobiłem to w takim łoku żeliwnym, który kupiłem na Miedzianej Górze. Teraz co robimy? Tutaj lejemy trzy szklanki wody po to, żeby to się mogło parować. O, proszę bardzo, trzy. I teraz do tego łoku lejemy. No, myślę, że dwie szklanki wystarczy. I teraz przykrywamy tymi liśćmi, które po prostu nam zostały. O, po to, żeby to mogło się parować. O, widzicie, przykrywamy, ta witamina C musi wejść po prostu w te nasze gołąbki. Dodatkowo, szanowni Państwo, mam jeszcze swój koncentrat, czyli całe pomidory. Polewam to tymi pomidorami. Niektórzy to robią w ten sposób, że kupują koncentrat. Ja nie, ja nie muszę kupować. Po prostu polewam, odkładam. Mógłbym jeszcze dodać tłuszczu, ale nie będę go dodawał, gdyż tego tłuszczu już jest w nadmiarze. I teraz, mając tego typu już przygotowane gołąbki, kładziemy przykrywę jedną, przykrywę drugą i stawiamy na naszym piecu po to, aby się to uparowało. Jak widzicie, piec jest opalany drewnem po to, aby równomiernie ten ogień rozchodził się pod naszymi gołąbkami zdrowotnymi. Szanowni Państwo, te gołąbki to nie tylko po to jeść, aby napchać żołądek. One po prostu leczą. Ten czosnek połączony z witaminą C daje nam powera tak dużego, o którym Wam się w ogóle nie śni. Dlatego polecam, róbmy w ten sposób. Tylko czy macie możliwości? Jeżeli macie, korzystajcie. Jeżeli nie, No trudno. Wasza wina, że o to nie zadbaliście. Dlatego pożywienie to nie tylko służy do tego, aby napchać żołądek. Pożywienie ma leczyć. Ktoś kiedyś mądrze o tym powiedział. Dziękuję bardzo.